Wszystko, co nas łączy.
Rozmowa dnia.
Dzień dobry, w studiu Radia Wilno Paweł Kobak. W Akademii Edukacji Uniwersytetu Witolda Wielkiego w Wilnie w minione czwartek i piątek, 17 i 18 października, odbywała się czwarta Międzynarodowa Konferencja Naukowa Tożsamość na styku kultur. To już czwarta konferencja z tego cyklu. Jak mówi jej tytuł, myślą przewodnią wszystkich tych konferencji jest wzajemne oddziaływanie na siebie różnych kultur narodowych, kultury elitarnej, wysokiej, kultury lokalnej i globalnej z uwzględnieniem najbardziej aktualnych uwarunkowań i społecznych, i politycznych, i też kulturowych. Ale tym razem szczególną uwagę chcemy poświęcić samoświadomości młodego pokolenia i wypływającym z rozważań na ten temat problemom dydaktycznym. Otwierając konferencję, powiedziała docent dr pani Irena Masojć z Centrum Języka Polskiego i Kultury Polskiej w Akademii Edukacji Uniwersytetu Witolda Wielkiego w Wilnie. Panią docent gościmy dzisiaj w audycji Rozmowa Dnia. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Ilu w tym roku było prelegentów i skąd pochodzili?
W tym roku w porównaniu z poprzednimi konferencjami z tego cyklu, uczestnikami konferencji było tylko 25 osób z 5 krajów. Oprócz Litwy byli to też naukowcy z Polski, z Czech, Ukrainy i Niemiec.
Co dominowało? Jaki temat dominował, był przeważający na tegorocznej konferencji?
Zgodnie z naszymi planami dominującym tematem był język i świadomość młodego, najmłodszego pokolenia i wypływające, jak mówiliśmy z tego, jakieś takie zadania dydaktyczne. I udało się to zrealizować dzięki temu, że gościliśmy u siebie naukowców z dwóch ośrodków, z dwóch bardzo takich silnych ośrodków zajmujących się dydaktyką języka polskiego. Z Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie oraz z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Jaki jest język polski młodego pokolenia Polaków na Litwie? I przy okazji, czym się różni? Czy jeśli się różni od języka młodego Polaka z Czech, Ukrainy i Niemiec, bo była okazja do porównania?
Jaki jest? Trzeba na pewno zacząć od tego, że język polski, którym posługuje się młodzież, nie jest jednolity, że jest bardzo zróżnicowany i jak prowadząc badania rozmawiałam z młodzieżą, to oni są całkowicie świadomi tego, że posługują się dwoma odmianami polszczyzny, że jest to język ogólny, którego uczą się głównie w szkole i którym niestety posługują się głównie w szkole, oraz ten taki język nieformalny, język komunikacji w rodzinie, język komunikacji w środowisku rówieśników. Chyba najbardziej pana akurat interesował ten język komunikacji nieformalnej, więc jak sami uczniowie mówią, jest to język mieszany i taką najbardziej charakterystyczną cechą języka młodzieży jest mieszanie języków. Uczniowie z Wilna znają 4 języki, coraz lepiej znają angielski i coraz bardziej też i angielski wkracza do ich komunikacji nieformalnej. I tu widzimy wielkie zmiany nawet w sposobie określania tego stylu komunikacji. Coraz rzadziej uczniowie mówią, że to jest język wileński, odmiana wileńska. Coraz częściej mówią, że to jest język mieszany, że to jest mieszanka języków. No i to chyba najbardziej cechuje ten styl komunikacji młodzieży. Jako językoznawca muszę stwierdzić, że to jest całkowicie naturalne zjawisko w warunkach wielojęzyczności, kiedy każda społeczność dwu- czy wielojęzyczna w ten sposób jakby demonstruje część swojej tej tożsamości, że jest użytkownikami wielu języków i to przejawia się w komunikacji codziennej. Ale no też jako polonista, jako dydaktyk uniwersytecki, a także jako osoba, która też ma kontakt z uczniami w szkole, no to muszę powiedzieć, że to jednak jest wielki, wielki problem przed dydaktyką, dlatego że uczniowie nie zawsze potrafią z wielką łatwością przejść z tego języka komunikacji nieformalnej na język ogólnopolski i tak jak tu mówiliśmy, często właśnie w komunikacji po polsku akurat gdzieś tam ten polski odpowiednik w tej chwili gdzieś się gubi, a przychodzi na myśl jakiś inny, rosyjski, litewski lub nawet angielski. Jeżeli chodzi o porównanie, to tu wspólne jest to, że we wszystkich trzech przypadkach, zarówno w Czechach, na Ukrainie, jak i na Litwie, młodzież jest wielojęzyczna i w komunikacji takiej z rówieśnikami wykorzystuje również elementy innych kodów, innych języków. Natomiast różnice są takie, że w przypadku młodzieży, która chodzi do szkół polskich w Czechach, na Zaolziu, to kontaktują tylko 3 języki. Język polski, język czeski i język angielski. Natomiast w przypadku młodzieży polskiej na Litwie czy na Ukrainie to mamy do czynienia z oddziaływaniem nawet czterech języków. W naszym przypadku to polski, litewski, rosyjski, angielski. W przypadku uczniów na Ukrainie to polski, ukraiński, rosyjski i angielski. Bo był taki referat, który porównywał świadomość i język uczniów polskich w Wilnie i w szkołach polskich na Ukrainie i z tego wynikało, że ku wielkiemu zaskoczeniu w ogóle wszystkich uczestników konferencji, że w Wilnie uczniowie ulegają wielkim wpływom języka rosyjskiego, to on jest tym dominującym językiem innym, drugim, który wpływa na polszczyznę i na komunikację codzienną. Natomiast na Ukrainie jednak największe wpływy ma język ukraiński, a nie rosyjski.
Ale to tylko Polacy, ja mówię o Polakach litewskich, są chłonni na języki rosyjski, na język litewski, bo Litwini, młodzi Litwini, no nie posługują się jakimiś zapożyczeniami z języka polskiego. Rosjanie też no, z szacunkiem do języka się odnoszą, mówią po rosyjsku poprawnie. Tylko my jesteśmy no tacy <laughs> wielojęzykowi. Nie wiem, czy cieszyć się z tego powodu, czy płakać.
No, wielojęzyczność to jest, jak wielu badaczy mówi, że to jest i bogactwo, i przekleństwo. Bogactwo polega na tym, że możemy się przestawić i mówić w różnych językach z różnymi rozmówcami, no a to przekleństwo polega na tym, że jednak w komunikacji codziennej mieszamy języki. Nie wiem, czy to tak do końca prawda, że młodzież litewska nie używa w swoim slangu zapożyczeń. Myślę, że też muszą być zapożyczenia.
No, jeśli chodzi o przekleństwa, to rosyjskie oczywiście.
Nie tylko. Myślę, że nie tylko. Ten temat nie jest badany do końca, ale w 2007 roku ukazał się taki słowniczek żargonizmów Zajkauskasa i wtedy w tym słowniczku żargonu litewskiego było bardzo dużo zapożyczeń z języka rosyjskiego. No, na przykład chociażby wyraz mabilkie, to też jest właściwie zapożyczenie z języka rosyjskiego.
No tak, mobilkie. Konferencja nosiła tytuł Tożsamość na styku kultur. Czy tożsamość Polaka z Litwy ma coś wspólnego z tożsamością Polaka z Czech lub Ukrainy? Czy mimo wszystko bardziej się różnimy, niż jesteśmy podobni do rodaków z innych krajów?
Myślę, że wiele nas łączy. Jesteśmy mniejszością narodową, jesteśmy poddani wpływom też innych kultur, innych języków.
No nie mamy może takich pełnych praw
Jak Polacy w Czechach,
jak Polacy w Czechach, rzeczywiście.
w Niemczech.
To prawda, no bo różnimy się w wielu przypadkach, różnimy się liczbą, różnimy się stopniem, sposobem zamieszkania, różnimy się też pochodzeniem. No, na przykład to, co nas łączy z Polakami na Zaolziu w Czechach, to, że zamieszkujemy takie dosyć zwarte terytorium i stanowimy taką bardzo zwartą grupę, a na przykład Polacy na Ukrainie są porozrzucani, nie stanowią takiej zwartej grupy. No inną taką cechą może być też miejsce zamieszkania, więc jak już powiedziałam, że Polacy na Ukrainie są rozrzuceni, my mieszkamy w pasie przy granicy z Białorusią, natomiast Polacy w Czechach mieszkają nie tylko przy granicy z Polską, ale jak wiemy, że nawet w mieście, które jest na wpół polskie, na wpół czeskie. I no tak.
Jedyne miasto na świecie, które należy do dwóch państw.
I tutaj w ogóle te kontakty z Polską dla Polaków na Zaolziu to nie stanowią żadnego problemu. Więc jeździ się, chodzi się na zakupy do Polski.
Mówimy tu o Cieszynie, tak? O mieście Cieszyn.
Tak, mówimy o Cieszynie i o Cieszynie czeskim. Więc granicą tam jest most przez Olzę i Polacy z czeskiego Cieszyna chodzą na zakupy, na kawę do polskiego Cieszyna.
No tak, granicy tam nie ma.
W czeskim Cieszynie jest teatr, gdzie
A Polacy z Polski chodzą na piwo czeskie.
może tak, ja akurat wiedziałam bardziej o tym, mówiąc o Polakach w Czechach, to myślałam o tym, że może właśnie chodzą, żeby jakoś tak trochę zaczerpnąć tej też kultury polskiej, ale też odwrotnie, bo na przykład uczniowie z Polski bardzo często przychodzą na zajęcia pozalekcyjne do Czech, bo widocznie to jest jakoś bardziej korzystne, nie wiem, może nawet w cenie.
Tak, tak. Również też.
Także tu cały czas ciągły taki ruch na tej granicy istnieje, właściwie tej granicy nie ma. My natomiast no, mamy jednak daleko, daleko do Polski, te kontakty są rzadsze, nie takie codzienne. No i to też jakoś chyba wpływa na to, że jednak jakoś czujemy się oderwani od Polski.
Zmieniamy temat, ale bardzo nieznacznie. Komisja 16. edycji Mistrza Ortografii ogłosiła 21 października wyniki organizowanego przez Stowarzyszenie Macierz Szkolna konkursu.
Komisja, a to pani wraz z docent dr Barbarą Dwilewicz, również z Akademii Edukacji Uniwersytetu Witolda Wielkiego w Wilnie, sprawdziliście 30 prac pisemnych. Dyktanda pod tytułem W poszukiwaniu własnych korzeni, poświęconego 450. rocznicy Unii Lubelskiej. Dyktando pisali uczniowie reprezentujący szkoły polskie w rejonach wileńskim, solecznickim oraz mieście Wilnie. Jaki jest poziom polszczyzny, polszczyzny poprawnej, gramatycznej u uczniów szkół polskich na Litwie?
No jest różny, dlatego że mamy mistrza ortografii, który popełnił parę błędów i mamy pracę, mieliśmy też prace słabsze, gdzie było znacznie więcej błędów. Jeżeli chodzi o to dyktando i o błędy, to są dwa rodzaje trudności i w związku z tym dwa rodzaje błędów. Jeden typ błędów to są typowe błędy ortograficzne, takie, które wynikają z niedostatecznego opanowania reguł. A więc łączna, rozłączna pisownia najczęściej, bo takich pułapek było najwięcej. Natomiast drugi typ trudności polega na tym, że uczniowie czasami nie rozumieją pewnych wyrazów, nie znają pewnych wyrazów, a to wynika z braku jakiegoś takiego w ogóle ogólnego rozeznania, oczytania i popełniają takie błędy, które są skutkiem tego, że nigdy z takim wyrazem się nie zetknęli i źle usłyszeli ten wyraz i w związku z tym też źle napisali. Bo układając dyktanda, staramy się, żeby to nie tylko był tekst naszpikowany jakimiś trudnościami ortograficznymi, ale też żeby to był jakiś taki ciągły tekst na jakiś temat. W tym roku naszym bohaterem był Mariusz Radziwiłł, mieszkający w Olsztynie, który przyjechał do Wilna, żeby szukać tutaj swoich jakichś korzeni litewskich, o których oczywiście świadczyło jego nazwisko. I bardzo częsty błąd pojawił się w nazwisku Radziwiłł. Uczniowie pisali jedno l, tak jak słyszeli, dlatego że w wymowie tego się nie czuje. A to oznaczało, że nie zetknęli się z tym nazwiskiem w formie pisanej.
Czy ten poziom, pani docent, z obserwacji już tych 16 edycji, może pani ocenić, rośnie czy odwrotnie pada? Czy utrzymuje się na takim poziomie pewnym?
Żeby odpowiedzieć na to pytanie, należałoby porównać te dyktanda. Wszystkie te dyktandy są zarchiwizowane w Stowarzyszeniu Nauczycieli Szkół Polskich na Litwie, Macierz Szkolna, także na pewno to można by było zrobić i bez takich badań trudno, trudno powiedzieć, więc myślę, że ten poziom jest podobny, ale zmieniają się rodzaje błędów. No, mogę tylko powiedzieć, że wczoraj nie było błędów, takich błędów, o których teraz mówi się w szkole, takich błędów, które powstają pod wpływem innych języków, na przykład pisanie i po l, Albo
J zamiast I, I zamiast J.
tak, albo J zamiast I tam, gdzie wymawiamy ja, na przykład encyklopedia. Więc właśnie wczoraj nie, jakoś nie, może jeden, drugi, nie było to nagminne. No to też jakby jest optymistyczne i wskazuje na to, że tak jednak te języki no nie mieszają się, że ta ortografia funkcjonuje, jednak te reguły jakoś funkcjonują osobno. Można powiedzieć, że większy problem stanowi interpunkcja. Jakoś tak może dlatego, że mniejszą wagę przywiązuje się do interpunkcji w tej komunikacji takiej medialnej, gdzie w ogóle nie ma interpunkcji.
Może znów wpływ angielskiego, bo tam prawie nie ma przecinków.
Albo tak, albo może tak. Może wpływ angielskiego, chociaż tutaj błędy polegały głównie na tym, że uczniowie stawiali za dużo przecinków. Ale to też wynikało z niewiedzy reguł.
21 października w Wilnie miał miejsce historyczny moment. Na Litwę z Polski zostały przywiezione podręczniki do języka polskiego dla klas od 4 do 10. Jak pani ocenia ten fakt?
No, tak chyba jak i cała społeczność polska bardzo się cieszę, dlatego że jeszcze przed rokiem wielu osób takich kompetentnych było sceptycznie nastawione wobec tego faktu, to znaczy uważało, że to jest niemożliwe. No ale jednak możliwy stał się zapis w dokumencie i sprowadzenie tych podręczników. No i cieszę się też, że zrealizowano to bardzo szybko i no też takim powodem do naszej wspólnej dumy jest chyba to, że nie była to jakaś pomoc humanitarna, tylko że szkoły polskie na Litwie ze swoich własnych środków, tak, zakupiły
Tak, same zdecydowały, zgodziły się zapłacić za nie.
podręczniki w Polsce. Ja myślę, że ceny podręczników polskich w Polsce nie były wyższe niż ceny podręczników polskich na Litwie, dlatego że zawsze mówiliśmy o tym, że koszty wydania podręczników takich malonakładowych są bardzo, bardzo wielkie i to się potem odbijało zawsze w cenie. Także na pewno to nie kosztowało znacznie więcej, a mamy nowe, współczesne podręczniki.
O wiele bardziej jakościowe.
Bardzo cieszę się, że została sprowadzona seria Między Nami. Zaletą tych podręczników, tej serii jest to, że to są nie tylko podręczniki dla uczniów, ale to jest cały zestaw. A więc to jest również zeszyt do ćwiczeń, to jest również taki poradnik metodyczny dla nauczyciela, który wygląda tak, że jakby oprócz podręcznika jeszcze jest taki margines, a na marginesie podane są nawiązania do podstawy programowej, podane są wskazówki, jak wykonywać niektóre ćwiczenia, jak można je rozwinąć.
No i na tej radosnej nucie skończymy nasze spotkanie. Dziękuję pani bardzo za wizytę w studiu i rozmowę.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
A naszym słuchaczom przypomnę, że w audycji Rozmowa Dnia Radia Wilno gościliśmy panią docent dr Irenę Masojć z Centrum Języka Polskiego i Kultury Polskiej w Akademii Edukacji Uniwersytetu Witolda Wielkiego w Wilnie, organizatora czwartej Międzynarodowej Konferencji Naukowej w Wilnie Tożsamość na styku kultur. Do usłyszenia.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie 9:30.